Ten prosty trik daje mi co roku mnóstwo plonów. Moje warzywa rosną jak szalone. Weź pusty 5-litrowy baniak po wodzie. Ostrożnie go przetnij, zostawiając tylko górną część. Teraz za pomocą lutownicy zrób w plastiku sporo małych otworów. Im więcej ich zrobisz, tym lepiej. To bardzo ważny etap. Gdy już masz gotową podstawę, wykop w ogrodzie dołek. Głębokość dołka powinna odpowiadać głębokości przygotowanego plastiku. Włóż baniak w ziemię i zasyp tak, aby wystawała tylko część z nakrętką. Odkręć nakrętkę i do środka wrzuć resztki organiczne. Mogą to być liście szpinaku czy skórki banana. Te składniki świetnie odżywiają glebę. Bogate są w magnez, potas i inne minerały. Ja co kilka dni dorzucam świeżą porcję resztek. Garść lub dwie. Wystarczy kilka takich pojemników w różnych miejscach ogrodu, a efekt zaskoczy każdego. W ten sposób stworzysz naturalny kompostownik bez żadnej chemii. Warzywa są nie tylko dorodne, ale też smaczniejsze i bardziej odporne na choroby. Zdrowa ziemia, bujne liście i pełne kosze zbiorów.